trzy, dwa, jeden, próba mikrofonu, powiedz coś. Nie, nie zbliżaj się.
Gówno. Joanna Siksa-Sikora jest po drugiej stronie telefonu.
Uszy mi się zatykają.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? To chyba Radom.
Silnik o pojemności tysiąc osiemset centymetrów sześciennych, prawie, właściwie ponad sto sześćdziesiąt niutonometrów, dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, waga trzysta czterdzieści, ponad trzysta czterdzieści kilogramów. Prowadzi się najlżej z całej gamy dużych chopperów, power cruiserów. Cięcie. Ten motocykl nie ma za dużo systemów. Ma doskonały A B S, ma kontrolę trakcji. Można powiedzieć, autostrady są, natomiast drogi takie przelotne, przelotne? Są drogi przelotne?
Drogi przelotne.
Prowadzą na wulkany i różne plantacje, e, kakao. Mały offroad! Joanna dała doskonale radę, nasze koleżanki również, a nie są motocyklistkami, które jeżdżą ponad, tak jak ja, trzydzieści jeden lat. Czyli ten motocykl nadaje się absolutnie dla każdego.
Pięknie, kurwa.
I to powiedziałaś?
Jezus.
To będzie słychać.
Nie.
Ten motocykl posiada bardzo dużo em, rzeczy, które można w nim wymienić. Niektóre mają zwykłe podnóżki, niektóre mają podesty. Dla mnie podesty są absolutnie zajebiste, dlatego że moje nogi mogę sobie ustawiać w różny sposób na, na dalekich trasach, które były w tej podróży. Asia ma podnóżki, więc tylko ona może powiedzieć, jak się jeździ z podnóżkami i z, w za dużych butach.
Ja nie chciałam podestów, chciałam podnóżki i bardzo mi z nimi dobrze, dziękuję.
Na tego typu siedzeniu jest e, świetna, ponieważ nie boli dupa.
Tutaj Roland Sanz robił dla nich specjalnie te, te, te siedzenia. Ja mam dwie dodatkowe poduszki yy, tutaj co prawda, więc yy, może <laughs> moje dupsko dużo wytrzyma. Ale Karolcia ma trochę mniejsze te poduszeczki, natomiast bólu dupy nie miała.
Warcholstwo iks de. <laughs> Ogólna opinia o tym motocyklu na dalekich trasach, przede wszystkim trzeba to zaznaczyć, na trasie, na drogach Kostaryki jest w skali od jeden do dziesięciu, naprawdę dziesięć. Bawiłam się świetnie, słońce tutaj jest bardzo ostre, troszeczkę się przypaliłam. Nieco więcej Juana.
Dzwoni do mnie w niedzielę rano Wręczycka z informacją: pakuj się, baby, będziemy jeździć na motocyklach. Ja mówię, świetny pomysł. Mówię, R osiemnaście, aha, z tym dużym bokserem. No z tym dużym bokserem. Mówię, aha, no dobra, to jedźmy. Byłam przerażona. Ten ogromny silnik e, bokser, który jak widzicie wystaje po obu e, stronach, pracując w tę stronę. Kiedy za mocno odkręcisz manetkę, robi ci coś takiego. No, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. I Kostaryka to nie są nawet polskie drogi, czy nawet drogi w Łodzi, kochani. Na takich drogach ten motocykl sprawdził się naprawdę świetnie. Wybaczył mi wszystkie moje błędy i nawet w dniu słonecznym udało mi się przyharować podnóżkiem, czyli
Proszę, muszę wtrącić, potwierdzam, jak sobie sprawdzałam lepiej na zegarku puls, tętno, to tego dnia nigdy, nawet na crossficie takiego nie miałam, podskoczyło do dwustu, bo nie lubię, jak Asia jakby ma kontakt z drogą.
historię z przyszłości, dajcie spokój, nie ma, nie ma co tu o czym opowiadać. Ale przede wszystkim, słuchajcie, jeśli wy, kobitki, się zastanawiacie, ale jak tym operować, nie ma problemu, bo jest wsteczny. Ja przez pierwsze dni jeździłam na Rejnie, ponieważ wtedy znacznie płynniej ten motocykl działa. Dwa kolejne systemy to oczywiście rock and roll.
Poprawka. E, rock'n'rolla ma zawsze w głowie nakręcone, to jest rock, rain, roll. Okej.
Eee, jakie tam rain roll, rock and roll.
Okay. <laughs> Asiunia, coś więcej? Generalnie polecamy motocykl do dalekich podróży, jest naprawdę świetny.
Bardzo. Tak, ja, spalanie.
Spalanie
Who cares?
jest naprawdę niskie. Ten motocykl nie pali dużo. Żeby przekroczyć sześć litrów spalania na sto kilometrów, trzeba naprawdę mocno, mocno się postarać.
I jeszcze jedno, ja wam pokażę, w jakim kasku jeździłam, E X zero Shoya.
Motocykl nie jest głośny, bo ja nie schodzę z motocykla i jestem o taka.
I'm just parking the bike so that people can get out.
To z tym must have.
Kostaryka jak ogólnie Ci się podoba?
No fajnie tu męża szukam.
Ma kilka opcji, ale
Mam kilka opcji, no. Tak, no fajne. Mam kilka opcji. Muszę to przemyśleć.
to byłam ja, Karolina Wręczycka.
A to już teraz jesteśmy youtuberkami?
I teraz już jesteśmy youtuberkami.
To, to jest, na tym polega YouTube.
No.
Jezus, jesteśmy sławnymi i youtuberkami. Ola! Pura vida.
Kto naciska?
No ty masz kurde przyczepy takie długie. <laughs> Zobacz, nie, ja nie, ja nie sięgam.
Pura vida. <laughs>
Jolo.
Uważam, że wyglądam doskonale.
Nie, moim zdaniem wyglądasz naprawdę bardzo dobrze. To jest, to jest, to o, o taki wygląd walczyłyśmy, naprawdę.